Cześć! Jakiś czas temu rozmawialiśmy o hasłach i mam nadzieję, że udało mi się Was przekonać do menadżera haseł, ale jest jedno hasło, które jest bardzo, bardzo upierdliwe. Mam na myśli hasło do Wi-Fi. I upierdliwe jest z tego względu, że musimy je ustawić we wszystkich urządzeniach, które posiadamy, czyli musimy je ustawić w telefonach, komputerach, telewizorach, odkurzaczach, pralkach, lodówkach itd., itd. Znacie ten ból. Z tego powodu niektórzy używają takie trywialne hasła typu raz, 2, 3, 4, 5. I dzisiaj opowiem, dlaczego uważam, że jest to słaby pomysł. Ja nazywam się Krzysiek i pracuję jako programista w Australii. Na tym kanale opowiadam o kraju kangurów, ale także o technologii oraz o karierze programisty, także jeżeli Cię to interesuje, to zapraszam do subskrypcji, a tymczasem zaczynajmy. Niektórzy mogą się poczuć dobrze, że jak sąsiada nie stać na internet, to niech się podłączy do naszej sieci, niech zna łaskę Pana, niech tam sobie ogląda to swoje oto moto, nie robi nam krzywdy. Ale pozwólcie, że wrócę do domu i coś Wam pokażę. Dla celów czysto edukacyjnych załóżmy, że ten komputer to jest komputer naszego sąsiada, jest on podłączony do naszej sieci, a tu jest nasz telefon, siadamy sobie na kanapie i chcemy sobie wejść na naszą ulubioną stronę. Przykładowo sponsorshipjobs.com.au. Mówiłem Wam o tej stronie? Chyba nie, ale o tym powiem Wam na koniec. W każdym razie wchodzimy sobie na tą stronę, a co widzi nasz sąsiad? Może Wam to nie przeszkadza, ale gdyby moi sąsiedzi wiedzieli, że po godzinach mirkuję na wykopie, to nie mógłbym im spojrzeć w oczy. Niestety to nie wszystko. Jeżeli sąsiad ma dostęp do waszej sieci, to może w łatwy sposób przechwycić wasze hasła do Facebooka, Gmaila, banku i tak dalej. Wi-Fi ma ograniczony zasięg. I działa to w ten sposób, że jeżeli jesteście w jakimś dużym centrum handlowym czy w McDonaldzie, gdzie są dwa piętra, to jest kilka punktów dostępowych z tą samą nazwą sieci i z tym samym hasłem i wasz telefon łączy się z tym, który ma najsilniejszy sygnał. Czyli jeżeli zmieniacie piętro, to w pewnym momencie sygnał punktu dostępowego na piętrze jest silniejszy i to z nim się wasz telefon łączy. I teraz jak to działa? Pokażę wam na stole. Chodźcie. Załóżmy, że ta chmura zrobiona z kartki papieru to jest internet. Ten bezcenny argentyński kaktus to jest wasz router z punktem dostępowym. No i telefon to jesteście wy, którzy próbujecie się połączyć. Czy łączycie się z kaktusikiem, kaktusik daje wam internety. Teraz załóżmy, że sąsiad to jest ta szklanka i sąsiad zna nazwę naszej sieci i hasło do naszej sieci, więc może on postawić sieć u siebie w domu z takim samą nazwą, z takim samym hasłem i zmusić nasz telefon do tego, aby połączył się z jego siecią.
Teraz, jeżeli cały ruch będzie szedł przez jego komputer, to ma on praktycznie całkowitą widoczność i wie, jakie hasła wpisujemy, wszystko, co robimy w sieci, idzie przez jego komputer i jest to bardzo niebezpieczne. Taki typ ataku nazywa się man in the middle, ale załóżmy, że ufacie swojemu sąsiadowi, lubicie go, słyszałem, że takie rzeczy się zdarzają, to cały czas są takie niebezpieczne miejsca jak publiczne sieci w jakimś McDonaldzie, w bibliotece itd., itd. Taki ktoś, kto trochę się zna na komputerach, może przeprowadzić taki atak man in the middle w tych miejscach. Dlatego jeżeli jestem w publicznym miejscu i jestem połączony do publicznego hotspota, to staram się nie logować do moich kont, do banku i tak dalej, chyba że już nie ma żadnego innego wyjścia. A na koniec chciałem Wam dać jeszcze parę takich uwag, jak zabezpieczyć Waszą sieć. I po pierwsze musicie się upewnić, że Wasz router ma odpowiednie szyfrowanie WPA albo WPA2. Jeżeli ma szyfrowanie WEP, to praktycznie od razu można go wyrzucić do kosza, to jest bardzo łatwe do złamania. Hasło musi być rozsądnie skomplikowane. Ja wiem, że to jest trochę upierdliwe, żeby wpisywać je w tych wszystkich urządzeniach, natomiast musicie wpisać je raz, więc można się przemęczyć. Warto też zmienić nazwę domyślnej sieci, bo domyślna sieć często, jeżeli przychodzi do Was router od Waszego prowajdera, identyfikuje, skąd macie internet, z jakiej telewizji kablowej i tak dalej, i tak dalej. I teraz, ponieważ te nazwy sieci są takie same, z reguły mają ten sam początek, jakiś tam dodatkowy unikatowy numer, to napastnik może po nazwie sieci przewidzieć, u kogo macie internet. Jeżeli ma taką informację, to też może sprawdzić, jakie urządzenia ten provider używa najczęściej. I teraz, jeśli któreś z tych urządzeń ma jakieś wady w zabezpieczeniach, no to to może ułatwić atakującemu dostęp do waszej sieci. Dodatkowo możecie skonfigurować oddzielną sieć dla gości i nie chodzi o to, że macie nie ufać swoim gościom, ale nie wiadomo, co się znajduje na ich urządzeniach, czy ich urządzenia są wystarczająco zabezpieczone. Niektórzy filtrują adresy MAC, czyli jest to takie rozwiązanie, że żeby się połączyć do sieci, to trzeba przycisnąć guzik na routerze, wtedy się łączymy, ten adres MAC jest tam w konfiguracji wyszczególnionej, tylko ten adres MAC się może łączyć z naszą siecią. Adres MAC to jest takie fizyczne urządzenie karty sieciowej w naszym komputerze czy w naszym telefonie. Problem jest tylko taki, że te adresy są widoczne, jeżeli ktoś sobie ogląda naszą sieć i możemy w bardzo łatwy sposób go zmienić, czyli napastnik może w kilka sekund, ja jako napastnik mogę zmienić w kilka sekund adres MAC na moim telefonie z moim komputerem, nie ma to żadnego problemu, czyli generalnie wydaje mi się, że nie ma sensu tego typu zabezpieczenie. Na koniec chciałem Wam opowiedzieć o tej stronie Sponsorship Jobs, bo co jakiś czas dostaję pytania, w jaki sposób wyjechać do Australii, w jaki sposób znaleźć sponsora i postanowiłem stworzyć stronę, która będzie wyświetlała oferty, których pracodawca oferuje wizę sponsorowaną. Mam nadzieję, że dla kogoś będzie to przydatne i że ktoś będzie miał z tego użytek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!